Dzisiaj jest dzień mojej wypłaty. Jestem samotną mamą dwójki dzieci i otrzymuję 6100 zł na konto. Każdy dzień to misja. Najpierw uzupełniam moje wynagrodzenie na ten miesiąc. Wpadła wypłata 4,5 tysiąca złotych i dwa razy po 800 plus. Razem 6100 zł do rozdysponowania. Zaczynam od rachunków za czynsz, prąd, wodę, internet oraz Netflix. Wyszło 3055 zł i już połowa zniknęła, zanim zaczęłam dobrze planować. Kolejny krok to codzienne wydatki na zakupy spożywcze, paliwo, wyprawkę szkolną, kawę z Żabki oraz nowe skarpetki. Poszło 1900 zł. Dzieci rosną, a razem z nimi koszty. Kolejny etap to nasze oszczędności i cele. Odkładam na poduszkę finansową oraz rezerwę na lekarza i leki. Łącznie 800 zł. Odkładam, bo jak coś się posypie, to lepiej być gotową. Na koniec zaglądam do zobowiązań i mam tutaj raty za telefon oraz spłatę pożyczki od koleżanki. Wyszło 340 zł. Niby drobiazgi, ale bolą. Masz wszystko pod kontrolą oprócz pieniędzy? Ten arkusz pomoże ci to zmienić. Krok po kroku, bez spiny. Daj sobie pomóc. Pisz w komentarzu słowo link, a podeślę ci ten szablon.